Drodzy bracia i siostry, dziś, 26 sierpnia, obchodzimy uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej, naszej Matki i naszej Królowej. Nie przegapcie błogosławieństwa, jakie daje nam Czarna Madonna. Ale pamiętajcie, Maryja zawsze prowadzi nas do swojego Syna, Jezusa. Jej największym pragnieniem jest, abyśmy słuchali Jego głosu i szli za Nim wiernie. I właśnie dlatego, że tu jesteś, wierzę, że nie jesteś kimś, kto ślepo podąża za tłumem, lecz kimś, kto naprawdę pragnie prawdy i kto chce podążać za śladami Pana. Bóg właśnie takich ludzi dziś szuka. Bóg powiedział: wszyscy, którzy są w stanie podążać za teraźniejszym światłem Ducha Świętego, są błogosławieni. Ludzie w minionych epokach również podążali śladami Boga, lecz nie mogli podążać nimi aż do dzisiaj. To jest błogosławieństwo dla ludzi w dniach ostatecznych. Ci, którzy potrafią podążać za obecnym dziełem Ducha Świętego i iść śladami Boga, tak, że idą za Bogiem, dokądkolwiek ich prowadzi, są tymi, którzy są błogosławieni przez Boga. To nie są zwykłe słowa. To odpowiedź duszy na Boże wezwanie. To szansa, by Twoje imię zostało zapisane w pamiętniku życia. Łaska dni ostatecznych jest dana tylko tym, którzy są przygotowani. Jeśli przeoczysz dzisiejszy dzień, będziesz tego żałować. Napisz w komentarzu: chcę podążać za śladami Boga. Następnie kliknij niebieski link WhatsApp na moim profilu. Dołącz do bezpłatnej grupy poznawania słów Bożych. Usłyszysz prawdziwy głos Boga dziś i przywitasz powrót Pana. Udostępnij ten post, by inni też mieli szansę odpowiedzieć na Boże wezwanie.